Katowice zapraszają na tradycyjny jarmark świąteczny, który rozpoczął się 23 marca i potrwa do 6 kwietnia na ulicy Staromiejskiej. Atrakcją imprezy są tradycyjne kramy z wyrobami z drewna, pisankami, ciastami, serami, wędlinami, palmami i stroikami świątecznymi i innymi wyrobami związanymi ze świętami wielkanocnymi.
To już pewnego rodzaju tradycja tutaj na ulicy Staromiejskiej, odbywają się kolejne jarmarki i choć wokół plac budowy, bo katowicki rynek jest przebudowywany, trwają tak naprawdę prace budowlane, to jednak jarmark cieszy się dużym zainteresowaniem mieszkańców nie tylko samych Katowic, ale całej aglomeracji. Serdecznie zapraszamy tutaj do centrum. Jarmark potrwa jeszcze do 6 kwietnia, a wśród tego, co możemy tu nabyć, znajdziemy praktycznie wszystkie elementy, wszystkie produkty, które potrzebne są nam na właśnie święta Wielkiej Nocy.
U mnie na stoisku mamy głównie takie jajka świąteczne, jakieś koszyczki, stroiczki, z cukru baranki, kurczątka, z gliny, koszyczki takie różne, na przykład do święcenia, jak ludzie kupują właśnie takie na święta głównie. Mamy też asortyment góralski, skarpety góralskie, kapcie, skóry wełniane, coś tam, jakieś kapciuszki takie dziecięce.
Wszystko co najlepsze, najsmaczniejsze i bez konserwantów, wielkanocne, miłe, z miłym akcentem świątecznym. Zapraszamy wszystkich mieszkańców Katowic.
Te jarmarki to jest dobry kierunek rozwoju regionalizmu jako takiego. I ja jest absolutnie za.
W trakcie jarmarku odbędą się pokazy zdobienia jajek techniką decoupage, a także pokazy zdobienia pisanek przez twórców ludowych z Opola.